Dlaczego mając toczeń uwielbiam spędzać czas w lesie? Ogólnie uważam, że las jest super, że jest cudowny, że jest piękny i fantastycznie się w nim po prostu czuję. Dlatego też uważam siebie za człowieka lasu, człowieka, który tutaj odnajduje swoje miejsce. Jest mi tu po prostu dobrze. Jakoś tak jest super. Jest wszechotaczające nas piękno i to jest na pewno pierwsza taka rzecz, która powoduje, że przyciąga mnie to do spędzania czasu w lesie. Cisza, spokój, wolne tempo, brak elektroniki, która sztucznie wszystko nakręca. I oczywiście mam tutaj ze sobą telefon, kamerę, jakiś aparat czasem, powerbanka. Używam tego, ale używam tego wtedy, kiedy ja chcę tego użyć, a nie wtedy, kiedy coś mnie do tego zmusza. Na przykład przy okazji korzystania z telefonów komórkowych. To ja idę i szukam zasięgu, a nie dzwoni do mnie telefon i ja muszę go odebrać, no bo jak już dzwoni, to odbieram. Tutaj sama podejmuję decyzję, kiedy oddzwonię. Czasem jest to uciążliwe, wiadomo, niemniej jednak oceniam to na duży plus, bo wszystko spowalnia pod mój rytm. W lesie niebywale odpoczywam. Mam wrażenie, że jest tutaj czas na odpoczynek nieustannie. I nawet jeżeli coś tutaj po prostu robię, czy coś codziennego wymagającego zadbania o siebie, czy coś dodatkowego, to mam wrażenie, że wypoczywam. Być może to ta aura, która tkwi dookoła lasu, a może po prostu to, że jako osoba z miasta w lesie mam jakiś taki reset? Nie wiem, ale niewątpliwie tak jest. Czuję się tutaj zrelaksowana, wypoczęta. Kocham tą pierwotność otoczenia i pierwotność to jest naprawdę bardzo dobre określenie. Ten brak pewnych rzeczy, do których być może jesteśmy przyzwyczajeni, takich jak spłuczka w toalecie, pralka, bieżąca woda. Bez takich rzeczy, które uważamy po prostu za codzienne. To wszystko uczy pokory, odszukiwania w swoim funkcjonowaniu czegoś prostszego. Zastanowienie się, jak coś można zrobić, wykorzystać być może ponownie. Ta cała leśna aura pozwala skupić uwagę na to, do czego jesteśmy za bardzo przyzwyczajeni. Bez czego nie wyobrażamy sobie życia. Jeżeli ktoś, a coraz częściej się to zdarza, ma taki problem, że zerka na telefon, Tutaj zdecydowanie to zauważy, bo cały czas na telefonie będzie ten brak zasięgu. Albo może gdzieś wreszcie znajdzie dzięki temu zasięg, ale na pewno zwróci na to uwagę. I to mi się strasznie podoba. Pokazuje mi to miejsce leśne, w jaki sposób dotrzeć do wolności, z czego rezygnując docieram do tej wolności. Trochę skutkiem tego odcięcia od świata jest to, że ma się więcej czasu. I dodam to jako punkt ekstra, ponieważ jest tu czas na refleksję, na myślenie. I wiąże się to trochę właśnie z tym wszystkim, o czym już mówiłam. Niemniej jednak ten czas, w którym nawet zmywając, czy robiąc cokolwiek innego, mogę sobie pomyśleć. I nawet ta odległość pomiędzy budynkami jest tutaj zaletą, ponieważ jest to czas, w którym powiedzmy spaceruję i mogę przemyśleć sobie pewne kwestie, dojść do jakiegoś wniosku. I to jest też niesamowite, że jakoś w lesie lepiej się myśli, lepiej się dociera do jakiejś autorefleksji, do zastanowienia nad samym sobą. Mam też takie wrażenie, że las pozwala sprawdzać siebie. Jakieś swoje umiejętności, które się nabyło, czy jakieś doświadczenia wykorzystać po prostu w działaniu. Idąc, obserwować rośliny, obserwować jakieś ślady. Dla mnie jest to też fascynujące, że mogę patrzeć w niebo i zastanawiać się, jaka będzie pogoda, zobaczyć, czy trafię, czy nie trafię, w czym się pomyliłam, albo popatrzeć na coś i pomyśleć, o, mogłabym zrobić z tego to, to, to i to, albo to po prostu zrobić. I to jest takie niesamowite, że wykorzystuję ten cały bagaż, a mogę wykorzystać ten cały bagaż, który ze sobą mam, jakieś umiejętności. I to jest właśnie taka przestrzeń, w której dzięki temu, że może mam tego czasu jakoś więcej, nie muszę się zastanawiać, myśleć o innych takich bardziej miejskich zmartwieniach, właśnie powoduje, że mam czas na sprawdzanie swoich umiejętności albo odkrywanie nowych, bo na przykład wymaga ode mnie tego otoczenie w tym momencie, żebym zrobiła coś nowego, żebym się czegoś nauczyła. Kolejna rzecz, chyba już któryś raz zwracam na to uwagę, to to, jakich ludzi w tym lesie spotykam. No, nieważne do jakiego lasu trafię i gdzie, zawsze gdzieś tam trafiam ze znajomymi, z osobami bliskimi czy z rodziną i nigdy nie czuję się samotnie. A nawet jeśli jestem już sama, to i tak mam takie poczucie, że gdzieś tam w okolicy są właśnie bliscy. I to kocham w lesie. W lesie kocham spędzanie czasu z bliskimi. Że w tej całej aurze, otoczeniu tych wszystkich rzeczy, o których już wspomniałam, jestem z drugim człowiekiem.
któremu mogę poświęcić więcej czasu, bo nie przeszkadza nam nic innego codziennego. Zapomnienie o codzienności to coś takiego, dzięki czemu wydaje mi się, że tutaj naprawdę się wypoczywa. Od takiej szarej, codziennej codzienności. Nawet nie wiem, jak to inaczej ująć, bo tutaj też realizuje się takie podstawowe potrzeby, jakie ma człowiek. Niemniej jednak jest to jakieś takie odcięcie od świata, od pracy, od jakichś innych obowiązków, które są przyjemne i które lubię. Ale tutaj, no kurczę, ale tutaj no naprawdę wypoczywam. Po prostu wypoczywam. I myślę, że to jest mój klucz do tego, że mając toczeń, czuję się w lesie tak świetnie. Mimo tego, że czasem mnie coś boli, albo mam wrażenie, że nie mogę sobie z czymś poradzić, bo akurat jest taka sytuacja, to i tak odpoczywam. Czuję się wypoczęta, zrelaksowana, gotowa do robienia czegoś, pełna jakiejś takiej innej zupełnie energii. I właśnie w ten sposób las jest swojego rodzaju kuracją w mojej codzienności z toczniem. Zdecydowanie lepiej czuję się w lesie. I to jest dosyć osobliwe, bo więc większość osób, które ja znam, wolą taki miejski tryb życia i wakacje też takie raczej wygodne. A dla mnie właśnie wypoczynkiem jest odrobina niewygody.